Ukoronowanie dwuletniego treningu. Jazda na rowerze z piłką na głowie. Niełatwej współpracy, jak widzicie. Chłopak ma trudny charakter, trener też. Nie wiem, jak my ze sobą wytrzymujemy,
Nie tak szybko, kur...
ale jakoś przebrnęliśmy przez wiele etapów freestylingu. No i efekty są. Powiększymy teraz, zobaczymy w pełnej krasie, jak to wygląda. Nie będę biegł za nim, tylko sobie powiększę. Mam nadzieję, że nie padnie jakość. Trzymam za niego kciuki. To jest bardzo trudne ćwiczenie. Chłopak jest zdolny do jego wykonania po 2 latach treningu.
Wiatr się nagrywa.
No miałeś bezwietrzną pogodę, teraz gorzej. Słońce ci nie odpowiadało, to naszła chmura. Ale zerwał się wiatr, coś za coś.
Czego ty mówisz?
Powiększymy troszeczkę zawodnika. Początek jest bardzo ważny w tym ćwiczeniu.
Czego ty mówisz?
Nie podsłuchuj, co mówię. Skup się na ćwiczeniu. Jak ci się śpieszy, to możesz zapytać o czas. Jest sporo osób na boisku, tylko z drugiej strony. Ja tutaj występuję w innej roli. Nie jako informator.
Jeju, weź ty. Jezu, jak ja nienawidzę tego ćwiczenia. Wiatr.
Nienawidzisz tego ćwiczenia? Ja myślę, że je pokochasz. Nie ma nic lepszego jak szybować. Tutaj trzeba jechać po linii prostej. Chłopak szybuje na rowerze. No jest to niesamowite ćwiczenie. Ogólnie średnia podbić jest dosyć duża dzisiaj.
Tak prawie żeby z piątki.
Na pewno od ciebie zależy początek. Jak wejdziesz w to ćwiczenie.
A zgiętych nóg nie miałam.
A czasowi nie jesteśmy, musimy też zważać na zegarek.
Teraz będzie okej.
Dobrze, aparat nabrał ostrości, możesz zaczynać. Trochę wiatru mamy.
Moje nogi nabrały
Zawiewa lekko. Ale dobrze ci idzie.
robi.
Minimum olimpijskie to 10 podbić.
Muszę zaryzykować na 20.
Zawiewa lekko. Ale dobrze ci idzie.
Nie, do 10.